Cześć! Dzisiaj tematem filmu jest proste pudełko z zajączkiem. Założenie było takie, że do stworzenia tej pracy wykorzystam jak najmniej produktów. Zapraszam do oglądania. W pierwszym kroku całe pudełeczko szlifuję papierem ściernym. Następnie pudełko z zewnątrz maluję na biało farbą akrylową. Z papieru ryżowego wycinam motyw na wieczko pudełka i on pasuje idealnie do pudełeczka, którego wieczko ma wymiary 12 na 12 cm. Wieczko pudełka smaruję klejem do decoupage, przykładam papier ryżowy i kolejny raz smaruję od góry klejem. Ważne, aby przed przyklejeniem papieru sprawdzić, jak otwiera się pudełeczko, aby nie przykleić go do góry nogami albo bokiem. Kiedy klej wyschnie, papier wystający poza wieczko usuwam papierem ściernym. Pozostałą część papieru ryżowego tnę na paseczki.
Aby pudełeczko nie otwierało się, zabezpieczam je taśmą malarską. Paseczki przyklejam do pudełka klejem do decoupage, tak samo jak przyklejałam motyw z papieru do wieczka. I aby uniknąć sytuacji, że pudełeczko nam się zaklei, jeszcze na mokro przecinam paseczek w miejscu połączenia wieczka z dołem pudełka. Paseczki przyklejam w odległości na oko. Kiedy klej wyschnie, usuwam papier wystający poza boki pudełka papierem ściernym, a następnie zabezpieczam całe pudełko lakierem. Białe paseczki między papierem ryżowym przemalowuję na biały kolor, a po wyschnięciu farby zabezpieczam pracę lakierem. Na beżowych paseczkach chcę uzyskać efekt zbliżony do tego, który występuje na wieczku pudełka. Paseczek maluję trochę farbą brązową, trochę czarną, obie są nieco rozwodnione. Następnie ręcznikiem papierowym ściągam nadmiar farby i później już cieniutkim pędzelkiem domalowuję połączenie. Zamalowuję w zasadzie połączenie mojego beżowego paska z papierem ryżowym.
Oczywiście nie trafiłam z odcieniem farby. Nie widać tego w kadrze, jednak kolory z dołu pudełeczka i z wieczka nie grały ze sobą. Postanowiłam odwrócić kota ogonem i zamiast męczyć się z dobieraniem odpowiedniego odcienia farby, podmalowałam tymi farbami, które mam, motyw na wieczku. Kiedy już kolory do siebie pasowały, z czystym sumieniem wróciłam do malowania boków pudełeczka. Środek pudełka postanowiłam pomalować bejcą w kolorze niebieskim. Jednak aby ograniczyć ilość produktów, bejcę można zastąpić farbą w kolorze beżowym, turkusowym, brązowym bądź innym pasującym do ogólnej kolorystyki pudełeczka. Kiedy bejca wyschła, nie lakierowałam jej, a pobieliłam delikatnie. Chciałam, aby bejca zabarwiła mi farbę na niebiesko. Kiedy farba wyschła, polakierowałam wnętrze pudełeczka i kolejny raz pobieliłam. Ta warstwa lakieru zabezpieczy bejcę i sprawi, że nie będzie ona barwiła białej farby na niebiesko.
Taśmą malarską wyznaczam sobie wewnątrz pudełeczka kwadracik, który następnie maluję na biało farbą akrylową. Następnie jeszcze na mokro usuwam taśmę. Z pozostałej części papieru ryżowego wyrywam filiżankę i wklejam ją do pudełeczka przy pomocy kleju do decoupage. Wymyśliłam sobie, że dookoła filiżanki stworzę ramkę z patyczków do lodów. Jednak aby złożyć ramkę, potrzeba patyczki zaciąć pod kątem 45 stopni, a kątomierz zaginął. No i tutaj z pomocą przychodzą podstawy matematyki. Zrobiłam sobie prowizoryczny kątomierz z kartki papieru. Aby mój prowizoryczny kątomierz był sztywniejszy, składam kartkę na 4, otrzymuję kąt 90 stopni, składam jeszcze na pół i mamy potrzebne 45 stopni. Odrysowuję sobie to na patyczku, a następnie tą końcówkę odcinam nożyczkami. Pomiar oczywiście nie jest precyzyjny, jednak na potrzeby stworzenia ramki w zupełności wystarcza. To jest brązowa pasta woskowa, jeden z moich ulubionych preparatów postarzających. Nakładam ją na pudełeczko w dwóch etapach. Najpierw na całe pudełeczko, czyli wewnątrz i na zewnątrz, nakładam cienką warstwę preparatu. Następnie na gąbeczkę nabieram więcej preparatu i podkreślam wszystkie krawędzie i narożniki.
Gotowe pudełeczko prezentuje się tak. Jak mówiłam na początku, do stworzenia pudełka potrzebna jest niewielka ilość preparatów. Tak naprawdę wystarczy papier ryżowy, kilka farb, opcjonalnie bejca i pasta woskowa. Oczywiście listę produktów, których użyłam, znajdziecie w opisie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zachęcam do subskrybowania mojego kanału.